Chciwy lis. Pewnego poranka lis zobaczył mężczyznę, który włożył swoje drugie śniadanie do środka obszernego pnia drzewa. Lis odczekał, aż wszyscy pasterze oddalą się na bezpieczną dla niego odległość. Wówczas podbiegł do dziupli. Była wąska, ale zdołał jakoś przecisnąć się do środka. Jak tylko znalazł się tam, zaczął jeść i jeść bez końca, aż okazało się, że więcej już przełknąć nie zdoła. Postanowił wyjść. Z przerażeniem stwierdził, że tym razem nie sforsuje wąskiej szpary. Jego brzuch tak rósł z jedzenia, że żadne wysiłki nie dawały efektu. Nie pomogły żadne próby przeciśnięcia się. Zrozpaczony lis wył. Usłyszał go jeden z jego przyjaciół wilków. Masz tylko jedno wyjście, rzekł przyjaciel. Jakie? Spytał lis z nadzieją w głosie. Musisz tu czekać, dopóki nie schudniesz na tyle, aby przecisnąć się przez szparę, poradził drugi lis. Morał. Łakomstwo nie popłaca.